Alert, alert! Odpalamy kolejny, jeszcze gorętszy i jeszcze bardziej soczysty odcinek niekończącej się telenoweli pod tytułem Klątwa Tańca z Gwiazdami. Pamiętacie poprzednie odcinki? Było ultimatum dla produkcji, było tajemnicze wyznanie o miłości i ciszy, była nieudolna próba ratowania wizerunku i udawania, że partner jest nieśmiały. A co jest teraz? Teraz jest już jazda bez trzymanki. Koniec z udawaniem, koniec z chowaniem się po kątach. Agnieszka Kaczorowska i jej taneczny partner Łukasz Rogacewicz zostali przyłapani na kolejnych publicznych czułościach. Oto oni, w drodze na trening. Niby zwykła, codzienna, niewinna sytuacja, ale spójrzcie na ten gest. On ją czule obejmuje. Tak po prostu, na środku ulicy, na oczach wszystkich ludzi i co najważniejsze, na oczach paparazzi. To nie jest już koleżeńskie wsparcie albo pomoc nieśmiałemu partnerowi. To wygląda jak gest bardzo, bardzo bliskiej sobie pary, która czuje się ze sobą niezwykle swobodnie. Po tej całej aferze, po tych wszystkich plotkach, po tym jej tajemniczym wywiadzie o miłości i ciszy, myśleliśmy, że dla świętego spokoju będą trzymać się od siebie na kilometr. A oni? A oni jeszcze bardziej podkręcają atmosferę i dolewają oliwy do ognia. My w Alercie Celebrytyckim jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tej odwagi. Albo bezczelności. Jeszcze nie do końca zdecydowaliśmy. To jest albo najprawdziwszy, najbardziej płomienny, rodzący się na naszych oczach romans, albo najlepiej i najdłużej wyreżyserowana kampania P R-owa w historii Tańca z Gwiazdami. Tak czy siak, jesteśmy absolutnymi fanami. Zastanawiamy się tylko, co czuje mąż Agnieszki Kaczorowskiej, Maciej Pela, oglądając wszystkie te zdjęcia w internecie. Czy dzwoni już do prawnika? Czy może sam robi im te fotki z ukrycia, bo wie, że to doskonale podbija oglądalność programu? Co myślicie? To już jest oficjalne potwierdzenie? Czy to po prostu dwoje bardzo, bardzo bliskich sobie przyjaciół? Piszcie swoje teorie i subskrybujcie, bo my czujemy, że finał tej historii będzie absolutnie wybuchowy.